Masz przed sobą ponad dwieście nowych C V na specjalistę do spraw marketingu? No prawdopodobnie to świetna informacja, mm, ale niekoniecznie, prawda? No bo to jest jednocześnie przepis na zmarnowany tydzień, zmarnowane dwa tygodnie. W każdym C V widzisz praktycznie podobne informacje. Musisz umówić trzydzieści czterdzieści rozmów, z czego okazuje się, że tylko dwie, trzy, może cztery osoby pasują do Twoich preferencji. Jeśli zastanawiasz się, w jaki sposób zoptymalizować ten proces w swojej firmie, to właśnie ten odcinek dedykuję Tobie. Pokażę dzisiaj w prosty sposób, krok po kroku, za pomocą powtarzalnego, łatwego do skopiowania procesu, jak zadbać o rekrutację, jak za pomocą prostych promptów zoptymalizować ten proces w taki sposób, żeby zamiast zmarnowanych dwóch tygodni, żebyś miał gotową analizę najlepszych kandydatów i mógł roz-, umówić pięć rozmów zamiast czterdziestu i będą to najbardziej jakościowe osoby całej rekrutacji. Zapraszam Cię na ten odcinek, pokażę dosłownie krok po kroku, jak taką analizę przeprowadzić. Słuchajcie, e, takim fundamentem, e, dobrego procesu rekrutacji jest prawidłowe przygotowanie ogłoszenia i w ogóle wymagań do tego ogłoszenia. I nie tylko dlatego, żebyś miał czyste i przejrzyste informacje, e, które otrzymujesz, ale dlatego, żeby wszystkie te prompty i rozwiązania A I, które tutaj proponuję, żeby one dobrze zadziałały. Więc, e, zadbaj o to, żeby to faktycznie dobrze doprecyzować. Czyli powiedzmy sobie, że to jest taki krok zero, e, i ty wiesz, kogo szukasz. I podziel to sobie na mm, dwie listy. Pierwsza to taka must have, czyli nie ma dyskusji. Mm, minimum x lat doświadczenia, na przykład w prowadzeniu kampanii w Google Ads, jakaś, e, znajomość, e, e, Google Analytics, e, udowodnione sukcesy w jakichś kampaniach, jakiś płynny angielski, no po prostu wszystko, co sądzisz, że w tej rekrutacji jest, e, taką wartością najważniejszą. Dodaj sobie obok takie rzeczy nice to have, dodatkowe punkty, no nie wiem, jakiś kontekst S E O, mm, być może doświadczenie na LinkedInie czy na TikToku, e, znajomość narzędzi, na przykład SEMrush, e, doświadczenie jakieś startupowe czy w jakiejś rosnącej organizacji. E, wtedy te wszystkie rozwiązania technologiczne, które proponuję dalej, będą po prostu miały pewne paliwo do działania.
I prawdopodobnie będziesz otrzymywał dużo takich chaotycznych C V, które nie będą odpowiadały na te punkty. Dzięki temu łatwo to odsiejesz. I tutaj jeszcze taka, taki protip i taka alternatywa. Jeżeli widzisz, że otrzymujesz dużo takich um, chaotycznych C V, rozważ um, udostępnienie takiego formularza do wypełnienia. Możesz to zrobić w Google, możesz to zrobić w jakimś narzędziu typu ClickUp, który ma też obsługę formularzy do rekrutacji, gdzie będziesz wymagał od użytkowników, od potencjalnych kandydatów właśnie dokładnie uzupełnienia konkretnych pól. Dzięki temu, jak pobierzesz te informacje, to będą one bardzo ustrukturyzowane. Czyli jak zapytasz o doświadczenie, nie wiem, w Google Ads, to użytkownicy będą musieli wpisać dokładnie ten punkt. Jeżeli zapytasz o doświadczenia z S E O, no to będą musieli to napisać. Jeżeli zapytasz o Meta, no to coś napiszą. Jeżeli o angielski, to również coś. Dzięki temu te informacje będą łatwiej porównywalne. Więc jedno to zbieranie C V, ale rozważ, rozważ ewentualnie udostępnianie takich formularzy rekrutacyjnych do uzupełnienia, bo po prostu będzie to lepiej ustrukturyzowane. Czyli mamy ten punkt jeden. Przygotuj sobie listę rzeczy takich must have i listę rzeczy dodatkowych. No i super. I teraz uruchamiamy proces numer dwa. Powiedzmy, że mamy setki tych C V i taka ręczna analiza raz, że zajęłaby bardzo długo, dwa, że prawdopodobnie popełniłbyś tam błędy, analizując to ręcznie, a my zrobimy to technologicznie. I nieważne, jaki model językowy zasadniczo wybierzesz, czy ChatGPT, czy jakiś Claude, czy Gemini, no po prostu kluczem jest prompt, którego użyjesz, nie? Pierwszy taki scenariusz, który, od którego sobie zaczniemy, to będzie taki odsiew, odsiew kandydatów niespełniających naszych kryteriów, czyli taki, powiedzmy, prompt negatywny, bym powiedział, który możesz wykorzystać. I ja e, przygotowałem konkretny, dokładny prompt, który możesz użyć w swoich analizach, który udostępniam w opisie tego filmu. Możesz go skopiować zupełnie bezpłatnie. On służy do takiej weryfikacji kandydatów. E, Model wciela się tam w rolę rekrutera. Jego zadaniem jest przeanalizowanie C V czy informacji z tego C V pod kątem konkretnych wymagań. W kontekście opisuję, kogo szukam i mówię o liście wymagań. Kopiuję tam konieczne wymagania, czyli doświadczenia, udokumentowana znajomość, poziom i tak dalej, i tak dalej. I daję konkretne zadanie, czyli przeanalizuj treści dokumentów i odpowiedz na jedno Najważniejsze pytanie. I czy kandydat jednoznacznie spełnia te kryteria, czy ich nie spełnia? I wymagam tutaj odpowiedzi krótkiej, tak albo nie. A jeśli nie, to odpowiedz w jednym zdaniu, jakiego kluczowego wymogu brakuje w tych C V. I nie dodawaj żadnych innych komentarzy. Koniec tego, tego promptu i tej analizy. W zależności jak głęboko dostosujesz te wymagania, to może się okazać, że tych kandydatów będzie albo za mało, albo za dużo. Więc tutaj musisz trochę popracować swoimi kryteriami, żeby ich z jednej strony za mocno nie określić, ale z drugiej strony też niezbyt luźno, żeby ten przesiew był na odpowiednim poziomie, nie? I tu już masz gotową listę, który kandydat spełnia te wymagania, który kandydat nie spełnia. Jeżeli nie spełnia, no to dodatkowa notatka. Dlaczego? Bo być może masz jakąś perełkę na tej liście, ale jakiegoś kryterium ta osoba nie spełnia. Może to rozważysz, czy włączyć tą osobę do dalszego procesu. I scenariusz numer dwa, analiza jakościowa i poszukiwanie takich gwiazd, które tutaj rozwinął nasz marketing. Użyjemy tutaj takiej techniki reframingu, czyli zamiast pytać o obecność pewnych słów kluczowych w C V, zapytamy i o kontekst, i o, co ważniejsze, dowody. Czyli w tym prompcie numer dwa, który również udostępniam w opisie tego filmu, skopiuj i skorzystaj, będzie mi bardzo miło z tego powodu. Model wciela się w rolę pewnego analityka czy dyrektora marketingu i ocenia realny wpływ danej osoby na biznes. Myśli trochę w innych kategoriach, czyli bardziej konwersji, skalowania, R O A S, tego typu rzeczy i analizuje taki kontekst C V, który myślą przez pryzmat mierzalnych wyników w marketingu. I potrafią to udowodnić oczywiście, nie? I zadaniem modelu jest przeanalizowanie treści C V i ocenę od jednego do dziesięciu w trzech kategoriach. E, taką mentalność i nastawienie na wynik, mm, czyli oceni od jednego do dziesięciu, czy dana osoba wpisuje się w, ten, w, to, w, w tą mentalność wyniku, czy używa liczb, procentów, czy potrafi wykazać te, to doświadczenie. Druga rzecz, taka głębiej analityczna, czy widać tam w C V jakiś kontekst pracy z danymi, tak? Czy mówi tam o testach, o segmentacji, czy landing page'u, no tego typu rzeczy. No i trzeci, potencjał do skalowania, tak? Czy potrafi on pracować ze wzrostem biznesu, czy rozumie biznes, czy zarządza budżetami, jakimi i tak dalej, i tak dalej.
Dodatkowo, oprócz tej oceny od jeden do dziesięciu, model zidentyfikuje przy każdej osobie największy atut, czyli powie, co jest najbardziej imponujące w tym C V, i jakąś czerwoną flagę, czyli jakąś wątpliwość, na przykład bardzo częste zmiany pracy, brak konkretów, brak konkretnych wyników przy jakimś bardzo odpowiedzialnym stanowisku i tak dalej. Co uzyskasz tą analizą? Yy, ocenę od jednego do dziesięciu, jeżeli chodzi o mentalność, nastawienie na wynik, jeżeli chodzi o analitykę i potencjał wzrostu, yy, pewną sumę punktów tych trzech rzeczy i mm, największy atut i czerwoną flagę. Mm, I tutaj już mm, tworzy się pewien ranking kandydatów, tak? Prawdopodobnie, nie wiem, z siedemdziesięciu zostanie tobie może piętnaście, może dwadzieścia, które mają najwyższe noty. I to jest taka, powiedzmy, shortlista. To tworzy ten drugi element analizy. No ale przechodzimy do kolejnego etapu. C V, no jak wiecie, może nieco kłamać, więc czas na taką optymalizację dodatkową. I takie typowe re-, zadania rekrutacyjne mają swoje plusy i minusy, mogą zajmować dużo czasu, mm, może być to nieefektywne. My, u-, ja tutaj proponuję użyć takiego narzędzia, mm, zewnętrznego do przygotowania testów kompetencji. Może być to na przykład test Gorilla, może być to Codility, może być to Talent Score, yy, może być to kilka innych narzędzi. Chodzi o to, żeby wysłać do tych kandydatów z shortlisty takiego spersonalizowanego maila, ym, wyjaśnić proces, ym, powiedzieć, że te zadania potrwają powiedzmy piętnaście trzydzieści minut i tworzy, stworzyć taki zestaw testów. Na przykład dla tego kandydata idealnym zestawem mógłby być na przykład test kompetencji Google na poziomie zaawansowanym, Google Ads, test Culture Add, czyli takich wartości, które może wnieść dodatkowo do firmy i jakiś test komunikacji na przykład pisemnej, prawda? Ym, I A I może tu nie tylko ocenić wyniki tych testów, ale na przykład narzędzia typu Test Gorilla dają dodatkowe insighty do jakości tych odpowiedzi. E, I na tym etapie prawdopodobnie zostanie Ci maksymalnie kilka osób, y, które nie tylko przejdą przez te testy, ale które po prostu bę-, będą miały najlepsze wyniki. E, czyli masz ludzi, którzy, mm, spełniają Twoje kryteria podstawowe, mają najwyższe oceny, y, pod kątem takiej mentalności wynikowej, em, takiej nastawieniu na efekt i, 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 i rzeczy, które tobie nie przeszkadzają w kontekście takich czerwonych flag i dodatkowo, które realnie przeszły przez konkretne testy i uzyskały tam najlepsze wyniki. Więc to jest proces już bardzo, yy, bym powiedział, dopieszczony. Masz tutaj prawdopodobnie maksymalnie kilka osób.
I teraz, co się dzieje? Zapraszasz te osoby na rozmowę dopiero tutaj. Nie tracisz czasu na, na dziesiątki spotkań, z których mało co wynika. Rozmawiasz z taką mega elitą. Oczywiście na tym etapie może się kilka rzeczy rozjechać. Na przykład duża część osób nie będzie zainteresowana wypełnianiem tych testów, więc być może ten, ten test przy niektórych rekrutacjach powinien, te rozmowy powinny odbyć się przed finalnym testem z użyciem narzędzi. Tu już musisz polegać na swoim wyczuciu i swoich doświadczeniach. I jest kilka pułapek w tym procesie, nie? Pamiętajcie do, o tym, żeby dobrze wykorzystać te prompty, ale je dostosować pod swoje rekrutacje. Czyli żeby tam, gdzie A I za dużo odsiewa, trochę poluzować i, i odwrotnie, tak? Żeby się nie okazało, że zostanie jedna osoba, która tak naprawdę nie odbiera telefonu. To musicie na tym popracować. Są pewne uprzedzenia. A I może lepiej punktować osoby, które mają tendencję do tego, żeby bardzo konkretnie pisać w C V, bardzo dokładnie. A są na pewno dobre osoby i perełki, które traktują C V bardzo pobieżnie. Więc to też należy zwrócić na to uwagę i, i być może zmodyfikować delikatnie te prompty, których tutaj używam. No oczywiście A I nie zastąpi takich, takiej rozmowy głosowej, pewnej pasji, pewnego wyczucia głosowego, takiej determinacji, którą można sobie wyłuskać z rozmowy, jakiegoś poczucia humoru, jakichś fajnych takich cech, które idealnie się wpisują w wasze, w waszą organizację. To można w jakiś sposób dostosowywać, ale no, trzeba też polegać na pewnej, yy, pewnej fajności tej rozmowy, która, która też powoduje to, że chce się po prostu pracować z daną osobą, że widzi się w niej potencjał, że jest dobre flow. Yy, po prostu ma się z tego radość, widzi się potencjał. Yy, więc to jest w twoich rękach, nie? Yy. I słuchajcie, ten proces ma kilka ogromnych przewag. No, wiadomo, że oszczędzi tobie dużo czasu, i który możesz wykorzystać inaczej w marketingu. Będziesz bardziej, prawdopodobnie będziesz bardziej obiektywny, bo model nie zwraca uwagi na twoje tendencje w analizie C V, czy na zwracanie uwagi na pewne rzeczy, które niekoniecznie po prostu twardo oceniają kompetencje, czy pewną mentalność wynikową. No i łatwość użycia. Tu w zasadzie macie gotowy proces do tego, żeby, żeby z tym działać. Gotowy prompt, gotowy, gotowy proces, gotowe narzędzia, żeby po prostu funkcjonować. Słuchajcie, jeżeli chodzi jeszcze o ocenę tych rozmów rekrutacyjnych na samym końcu, to tutaj też możecie wykorzystać pewne narzędzia A I.
Są na przykład asystenci spotkań, które, które przygotowują za Was notatki z tych spotkań, tak? Czyli robią transkrypcję, a później mm, oceniają czy podsumowują te rozmowy. I tu możecie użyć kilku narzędzi e, dostępnych na rynku. Jest Phantom Video, jest Fireflies, jest e, Otter. E, są narzędzia wbudowane w, w Teamsy czy w Zooma, które też ym, działają po A P I z modelami na przykład ChatGPT, czy Claude, czy Gemini i też mogą być wartością samą w sobie, bo później te scenariusze możesz sobie przeanalizować przez A I i zapytać w kontekście danych stanowisk, co sądzisz o tej rozmowie pod kątem konkretnych instrukcji i konkretnych celów organizacji czy celów marketingowych, które twoja firma ma. Więc to jeszcze można dodać do tego procesu, żeby to jeszcze bardziej przesiać. Słuchajcie, masz teraz fundamenty do tego, żeby ten proces zoptymalizować. On powinien zająć tobie zdecydowanie krócej niż do tej pory. Masz gotowy, gotowe prompty do tego, żeby zrobić taką wstępną analizę i później analizę punktową do dalszych etapów. Podałem tobie także gotowe narzędzia do tego, żeby przeprowadzić konkretne testy z kandydatami i gotowe rekomendacje do tego, <clears throat> żeby ten proces jeszcze zautomatyzować i podsumować scenariu-, podsumować transkrypcję rozmów rekrutacyjnych, które odbyłeś. Dzięki temu mam nadzieję, że zoptymalizujesz swój proces rekrutacji. To nie jest science fiction, to jest jakby rzeczywistość, to jest konkretny model, który został przetestowany i który działa, który pozwoli tobie zaoszczędzić czas i wybrać po prostu najlepszą osobę do współpracy. Czyli następnym razem, jak wpadnie do ciebie lawina C V na nowe stanowisko, to nie panikuj, wejdź po prostu na ten materiał, pobierz te prompty, wykorzystaj je, dostosuj do siebie, yy, skorzystaj z dodatkowych narzędzi i po prostu wybierz najlepszego kandydata. Yy, jeśli podobał Ci się ten film, koniecznie polajkuj, dodaj komentarz, zasubskrybuj mój kanał, gdzie mówię więcej o takim strategicznym podejściu do rozwijania swojego biznesu, głównie przez pryzmat marketingu online. Dzięki za wysłuchanie dzi- dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.